Ziemniak, powiedz mi, jak można prowadzić profesjonalny stream w takim gąszczu kabli? Ale nie po to tutaj jestem. QNAP został sponsorem tego filmu i rzucił nam wyzwanie. Chcemy poukładać kable w serwerowni Ziemniaka, by była perfekcyjna.
Grześ przychodzi z odsieczą i pomocą.
Jak widzicie, szafa już wisi, ale
Tak jak część przewodów mamy już ładnie ułożoną, tak reszta jeszcze czeka na lepsze czasy.
to ja tu chyba przyjadę na trochę dłużej.
Ty już tydzień siedzisz. <laughs>
<laughs> Więc zacznijmy od podstaw. Trzeba sobie pomyśleć, w jaki sposób doprowadza nam dostawca internet po prostu do domu. To jest po prostu prosty kabelek i gdzieś go musimy podłączyć. Do czego zapytacie? No po prostu do routera. Pewnie napiszecie w komentarzu, po co jest nam potrzebny taki router, skoro ten od dostawcy nam powinien wystarczyć. No właśnie, że my chcemy zrobić super szybką sieć, nawet i 10-gigabitową, to taki router powinien już dać radę. Jest to model QNAP Qhora 322 i zapewne zapytacie, co on ma w sobie takiego specjalnego. Właśnie cała magia dzieje się od tyłu, bo ten router ma 6 portów 2,5 gigabit i 3 razy 10 gigabit, ale zapewne zapytacie, skoro i tak internet jest wolniejszy, to po co nam są takie porty? No właśnie po to, że my będziemy kopiować bardzo dużą ilość danych między komputerami, które są właśnie w sieci, ale wewnątrz, a nie na zewnątrz. Ale się zapewne zapytacie, w jaki sposób to podłączyć. Więc przechodzimy do konfiguracji. Do skonfigurowania potrzebujemy router, kabel i laptop. Aby router nam działał, potrzebujemy po prostu podłączyć kabel od dostawcy do takiego portu tak zwanego WAN. O tego pierwszego. O. Jak mamy już router podłączony do dostawcy, musimy się wpiąć do niego kablem. Kiedy to zrobimy, no to zwykle bywa tak, że musimy się bawić jakoś w ustawieniach kart sieciowych, aby po prostu znaleźć ten router. Więc QNAP ma bardzo fajnie to rozwiązane, ma program QFinder, który umożliwia nam bardzo szybkie i sprawne szukanie w sieci jakichkolwiek urządzeń właśnie od firmy QNAP. I teraz tak, bardzo prosto wchodzimy w ustawienia teraz samego routera, po prostu klikając tutaj i klikając login. Uruchomi nam się ładnie przeglądarka. To, że nie jest prywatne połączenie, to po prostu klikamy zaawansowany i klikamy tutaj jako niezabezpieczona. Wyświetli nam się bardzo fajny tutorial, jak go skonfigurować, więc w tym momencie go sobie po prostu przejrzymy. Pierwszą rzecz, jaką robimy, to po prostu wybieramy język polski, bo będzie po prostu prościej. Klikamy rozpocznij. Konfiguracja i dostęp do rozwiązania QWAN, tego nie będziemy robić. I teraz najważniejsze, czyli hasło. Domyślne hasło, czyli adres MAC routera, więc trzeba go sobie po prostu spojrzeć z tyłu. Ja Wam tego nie mogę pokazać. I po wpisaniu tego po prostu wpisujemy swoje własne hasło i klikamy zastosuj. QNAP zaleca korzystanie z bezpiecznego hasła, czy chcesz kontynuować? Tak. Wybór domeny. Tu wybieramy, czy jesteśmy globalnie, czy jesteśmy w Chinach. Klikamy zastosuj i teraz najważniejsze, czyli ustawienia samego WAN, czyli tego, co podłączaliśmy jako pierwsze, jako dostawcę. My to mamy tutaj troszeczkę inaczej zrobione na potrzeby tego poradnika, bo będę konfigurować to wszystko tutaj, aby później to przełożyć już do samej szafy, po prostu aby to ułatwić. Dostawca w 95% ma bardzo prosto, czyli po prostu używamy połączenia DHCP. Po podłączeniu routera zaciąga nam od dostawcy adres IP i wszystko, co jest potrzebne. Jeżeli by to Wam nie działało, to zwykle trzeba dzwonić do dostawcy, aby się dowiedzieć, w jaki sposób to trzeba skonfigurować i zwykle na telefon to podają. Ja tego nie muszę zmieniać, bo u mnie już to działa. Jeżeli sobie klikniemy w ustawienia, no to tutaj mamy ustawienia IPv4 i IPv6.
Z tego co kojarzę, pomarańczowi to mają, ale może być z tym różnie, więc najlepiej dzwonić do samego dostawcy. Więc klikamy zastosuj. Zrobiłem już aktualizację wcześniej, więc w tym momencie nie muszę tego robić. Jeżeli Wam się coś takiego wyświetli, to warto zrobić to na samym początku, aby później nie musieć się, że tak powiem, z tym bawić i odcinać sobie dostęp do tej pięknej rzeczy, jaką jest internet. Klikamy zakończ. Teraz już po samej aktualizacji wyświetliła nam się bardzo fajnie stronka do już jakby zalogowania się do routera. Ja to zaraz zrobię, aby Wam pokazać, jakie on ma możliwości. Może nie będę wszystkich tutaj omawiać, bo ten poradnik by trwał za długo, ale pokażę Wam po prostu najważniejsze rzeczy. Już po zalogowaniu widzicie pulpit nawigacyjny, czyli główną stronę routera i jak widzicie, mamy dostęp do internetu. Widzicie, że bardzo fajnie mam tutaj podłączonego laptopa, tu się Wam będą wyświetlać wszystkie urządzenia, jakie macie wpięte w sieć i macie jakby połączenie, przegląd WAN, macie bardzo fajnie tutaj transfer pokazany. Co jeszcze możemy na tym routerze zrobić?
Ja wiem co. Patrz Grześ, wejdź w podłączone urządzenia i to, co zamierzam tutaj robić, to wrzucać sobie nazwy urządzeń, które są podpięte do tego routera, żebym wiedział, jeżeli ktoś mi mówi, że nie ma internetu w domu, żebym mógł spojrzeć na jego status, co w tym momencie robi albo ile zużywa łącza.
I go zablokować.
Ograniczyć. Niech tak leci ciurkiem, a nie cały kran odkręcony. Oprócz tego, że możemy sobie nazwać podpięte urządzenia, żebyśmy wiedzieli, kto jest kim, to możemy jeszcze sprawdzić, kto gdzie jest wpięty fizycznie. To też jak wejdziemy sobie w jedną z zakładek, tak jak tutaj mamy wszystkich klientów, tak możemy sobie w sieci zobaczyć wszystkie porty. Ale nie to jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, że tymi wszystkimi portami można zarządzać. Otóż jak zejdziemy sobie niżej, możemy zobaczyć, czy ktoś jest podpięty do naszego portu 2,5 gigabita, z jaką jest prędkością. Tutaj mamy Grzesia na 1 gigabicie i to jest jeden z przykładów, jak robiliśmy testy z Mateuszem. Mianowicie ja miałem podpiętego swojego kompa niby do 1 gigabita, jaką sieć miałem u siebie, <laughs> ale finalnie zarobiłem źle kabel i mój internet działał na 100 megabitach, a nie na 1 gigabicie. I się zastanawiałem, dlaczego mi się na NASA tak szybko nie chce zgrywać jak u Matiego.
Sprawdzajcie kable, to jest najważniejsze. Dobra, aby nie wchodzić za bardzo w szczegóły, pokażę Wam jedną istotną rzecz, która może Was zainteresować. Kiedy wejdziecie sobie w NATA, czy tam w zaporę, to tu macie coś takiego jak przekierowanie portów. Przekierowanie portów używa się do tego, kiedy chcecie na przykład u siebie w domu uruchomić serwer Minecrafta albo jakiejkolwiek innej gry i chcecie go udostępnić swoim znajomym, aby mogli wejść na ten serwer. Więc w tym momencie musicie po prostu dodawać reguły. Jest to troszeczkę bardziej skomplikowane, ale do wytłumaczenia na innym filmie.
Pamiętam, jak na studiach konfigurowaliśmy na przykład sprzętowe firewalle i tam, żebyśmy dorzucili sobie zasadę, by konkretne strony internetowe były blokowane, no to trzeba było wchodzić w konfigurację konkretnego firewalla, to były takie, wiesz, industrialne, przemysłowe rozwiązania. Natomiast teraz na takim routerze też możecie tego typu zasadę wprowadzić. I
I na przykład jak chcecie zablokować dostęp swoim na przykład pociechom, dostęp do jakichkolwiek stron internetowych.
to możecie to w bardzo prosty sposób zrobić. Wystarczy, że wpiszecie sobie nazwę konkretnych domen.
Więc dodajemy, dodaj urządzenie, mła, dodaj.
Nie ma.
Więc reguła działa.
No ale możecie teraz zadać pytanie, skoro mamy tutaj ograniczoną ilość portów, to co zrobić w sytuacji, kiedy chcielibyśmy podpiąć na przykład zdecydowanie większą ilość urządzeń albo coś zasilić przez PoE? A czym jest PoE?
To Power over Ethernet służący do tego, że jednym kabelkiem prowadzicie sobie jednocześnie zasilanie i dane, na przykład do access pointa, aby mieć na przykład Wi-Fi w pokoju i jednocześnie oszczędzacie miejsce, bo musicie prowadzić tylko i wyłącznie jeden kabel zamiast dwóch. Jak pewnie zauważyliście, nasz router nie posiada wsparcia dla PoE, więc w tym momencie przychodzi nam switch, dzięki któremu sobie dołożymy kolejną cegiełkę w budowie naszej topologii sieciowej, a jednocześnie sobie ładnie oddzielimy urządzenia, które są zasilane przez PoE od tych, które nie są.
I to jest moment, w którym zaczęliśmy się z Grzesiem zastanawiać nad tym, jak są nazywane takie urządzenia jak switche. Bo patrzcie, QSW-M2116P2T2S. I Grześ wpadł na fajny pomysł, że 2S to może być na przykład 2T,
SFP+, które jest tutaj, czyli 2 razy RJ45 10 gigabitowe, 16 portu 2,5 gigabit z PoE+.
16, a 21 jest portów w sumie, bo jeszcze jest jedno serwisowe złącze z tyłu. Pytanie tylko, czy to jest prawda.
Przecież ja nie wiem, co jest lepiej oznaczane, switche czy monitory. Podobnie jak przy routerze przejdziemy sobie do konfiguracji, ale najpierw trzeba go podłączyć. Jaki jest ten router, ziemniak?
Ciepły od spodu, ale ze względu na to, że mamy tutaj ograniczoną ilość portów 10-gigabitowych, a router będzie służyć tylko i wyłącznie za rozprowadzanie internetu, który 10-gigabitowy u mnie niestety nie jest, to wykorzystamy sobie port 2,5 gigabitowy i za pomocą niego wepniemy się do portu 2,5 gigabitowego w samym switchu. I to będzie wystarczające, bo 10 gigabitów będzie służyło do tego, żeby połączyć się z nieco innymi urządzeniami, ale do tego jeszcze dojdziemy.
Skoro już mi ziemniak podłączył ten switch, no to jedynie co mi wystarcza, to podłączyć ten kabelek do mojego komputera. Jedynie co nam teraz zostaje, to znaleźć to urządzenie w sieci, właśnie przez tą samą aplikację, której używaliśmy wcześniej przy samym routerze. Tylko jak czasami Wam się to nie wyświetli, wystarczy to czasami odświeżyć i już powinno się to wyświetlić. I czemu tego nie ma?
Może źle podpiąłem. A może ten kabelek przepniemy jednak bezpośrednio do switcha, bo w tym przypadku łatwiej nam będzie go znaleźć w sieci.
Analogicznie do routera odpalamy sobie QFindera i znajdujemy ten nowo wpięty switch. Bardzo fajnie się on od razu nam tutaj wyświetlił, więc klikamy login. Na pierwszy rzut oka, kiedy się zalogujemy, od razu widać, że jest całkowicie inaczej to zrobione względem na przykład tego routera. On nie jest aż tak bardzo zaawansowany, jeżeli chodzi o zarządzanie nim, ale już na pierwszy rzut oka widać pięknie, jaki jest PoE status i w tym momencie widzimy, że mamy tylko podpięte dwa porty. To nie są urządzenia PoE, więc w tym momencie się nam nic nie wyświetla. A jeszcze jedna uwaga, jeżeli macie PoE aktywne, to w tym momencie możecie spokojnie podłączyć tam urządzenie, które PoE nie wspiera, bo on po prostu później zapytuje to urządzenie, czy może mu podać zasilanie. Przy PoE pasywnym lepiej tego nie róbcie. Tu nie ma za dużo do pokazywania, bo on tak naprawdę jest plug and play, że podłączacie i on po prostu działa, więc w tym momencie Wam wezmę i pokażę takie z grubsza funkcje, które on umożliwia i moim zdaniem są bardzo ciekawe. Pierwsza z nich to na przykład są same porty, że możecie sobie zobaczyć, jaka jest aktualna prędkość na nich. I tu na przykład pięknie widać, gdzie jestem podłączony. Okazało się, że podłączył mnie ziemniak do trzeciego portu, więc w tym momencie widać pięknie, że jestem wpięty na 1 gigabicie, A sam router, który jest wpięty do portu pierwszego, jest na prędkości 2,5 gigabit. Jeżeli sobie przeskrolujemy prawie że na sam dół, no to tu gdzieś będą te porty później 10-gigabitowe. Następną rzeczą, która jest bardzo ciekawa, ale nie wszędzie chce działać i nie w każdych warunkach, to jest tak zwane połączenie dwóch portów. Jest to bardzo fajna opcja, kiedy macie na przykład jedno połączenie wolniejsze, chcecie zrobić szybsze, kiedy macie na przykład Czekaj, jak to w prosty sposób wytłumaczyć? Moment.
2 razy 2,5 to 5.
No na przykład tak. Więc nie zawsze to działa, nie w każdych warunkach i to nie jest tak, że kiedy będziecie sobie kopiować jeden plik z jednego komputera na drugi, to nie będzie pełna prędkość, bo niestety ograniczenie Windowsa i SMB do jednego portu naraz, więc to nie będzie tak działać. Na Linuxie to fajnie działa, ale to nie o tym film.
Warto zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj różne oznaczenia diodowe, bo te diody się świecą i nie bez powodu, bo w zależności od tego, jakiego mamy linka pomiędzy dwoma gniazdami, no to będzie szybszy, wolniejszy, ale zazwyczaj legenda gdzieś tam jest wypisana. I teraz, jeżeli wepniemy się do switcha, kamera nie jest podpięta do żadnego zasilacza, ja ją będę trzymać sobie w ręku. Zobaczcie, co się stanie, tak samo co się stanie ze statusem w samej aplikacji. Otóż zaraz po podpięciu urządzenie wysłało zapytanie do kamery, czy może zostać podane zasilanie, natomiast możemy zobaczyć, że w tym momencie zużycie to jest okolice 5,2 W i teraz kamera działa i możemy sobie nią sterować przez sieć. Przykładowo tu jestem ja, a jak się odwrócimy w stronę Grzesia, to jest i Grześ. I tak też buduje się nowoczesne systemy do monitoringu. Ciągnie się jeden przewód w każdym miejscu, gdzie ma się znajdować kamera. Dzięki pojedynczemu połączeniu wszystko ładnie działa i switch nam tym wszystkim zarządza, jeżeli chodzi o zużycie energii. To jak włączymy diodę?
A, skoczyło, ale niewiele. Oj, nie, dobra, jednak wiele.
Ło, 18 watów.
A, jeszcze jako ciekawostka, ten switch na portach 2,5 gigabit ma moc maksymalną 30 W na port. Jeżeli chodzi o porty 10 gigabitowe, to w tym momencie to jest 90 W na port. Więc spokojnie taka kamerka będzie działać. Jak widzicie, sprzęt nam działa, udało nam się go podłączyć. Jeżeli macie jakikolwiek z nim problem, zapraszam na mojego Discorda, gdzie tam jest naprawdę fajna ekipa, która Wam pomoże w jakichkolwiek problemach. To byłoby na tyle na ten poradnik. Ja mogę tego laptopa zamknąć. Ten sprzęt jeszcze tutaj zostaje, bo mamy jeszcze jedną rzecz do nagrania, więc aby go po prostu nie przekładać tutaj z powrotem do szafy z szafy, więc wiecie, o co chodzi. Ale dla najbardziej wytrwałych mamy coś ciekawego. Co nie, ziemniak?
No przecież, dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź. Otóż, jeżeli śledziliście odcinek, który się pojawił u mnie, gdzie montowaliśmy szafę i widzieliście szafę w ogóle na samym początku odcinka, to to nie była ta szafa. Ta szafa jest takim specjalnym artefaktem, który postanowiliśmy wam po prostu rozdać.
A rozdać dlatego, że zrobiłem mały błąd, ale tego już wolę...
Dobra, nie, o tym nie mówmy, ale dlaczego rozdać?
No właśnie dlaczego?
No zobacz, stylowa szafka na buty, zamykana na klucz. Miejsce do przechowywania niekoniecznie żywności, ale naszych kolekcji kart Pokémon albo czegokolwiek innego. Natomiast my chcemy zostawić pewien ślad i przekazać komuś wam artefakt, który będzie mieć cząstkę nas w sobie.
Co?
No, że się podpiszemy, bo wiesz, podpis to jest, wiesz, charakter pisma, charakter jednego, drugiego człowieka.
<laughs>
To też Grześ, czyń honory.
I uśmiechnięty ziemniaczek, choć niektórzy nazywają go fasolką, a jeszcze inni dupką.
<laughs> Widzowie, czy to tak wygląda? Jak dla mnie nie. Dobra, kończymy ten film.
Ty czekaj, weź, ale nie powiedzieliśmy, jak mogą ją dostać.
Ej, ty rzeczywiście.
Napiszcie w komentarzu, dlaczego wy chcecie tą szafę, a my wybierzemy kogoś z was, skontaktujemy się i po prostu wam damy tą szafę. O. Może tak być? Może tak być.
<laughs> Niezły deal.